Siemaneczko widzowie, z tej strony Alfa i to kolejny odcinek na tym kanale z gry Kangurek Kao, Runda druga. W poprzednim odcinku, widzowie, skończyliśmy pierwszy segment gry, odbywający się w lesie bobrów. Albo ogólnie w lesie. Kij z tym! Pokonaliśmy tego cygańskiego żydowskiego szamana. I jakoś tak wyszło, że musimy powstrzymać transport zimowych zwierząt. Właśnie dlatego Kao powraca do Antarktydy. Dlaczego powraca? Bo w pierwszej części też były zimowe poszomy. Więc bez zbędnego przedłużania, jeśli materiał wam się będzie podobał, widzowie, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał oraz napiszcie komentarz. A teraz zaczynamy, bo muszę się napić. Lecim. Zimowa wioska. Jak ja uwielbiam tę lokację. Patrzcie. Ja nie wiem, czy Kao miał redesign. Ja nie wiem, czy to był redesign, czy co. Ale to wygląda tak świetnie. No popatrzcie. Jezu, jaka nostalgia. Ja wiem, że w tej serii jestem wyjątkowo nostalgiczny. No ale no co? Ja pamiętam, jak za dzieciaka się zakrywałem w te poszomy.
Uważaj, Kao. W miejscach, gdzie jest lód, nie będziesz mógł się zatrzymać. Pamiętaj też, że nie możesz używać podwójnego skoku.
No bywa. Okej. Nie! Wracamy jeszcze. Można tak. Uuu. Dobra, zbieramy monety. Ciekawostka, to jest forma regionalna z tych kasztanów, z którymi walczyliśmy jakiś czas temu. Kierowniku, kierowniku, niech pan poratuje. Proszę mnie wpuścić. O! O, miś! Zapomniałem, że one są w iglo tutaj.
Kolęta! My dosłownie robimy kolętę. Chodzimy, pukamy po domach i zbieramy kasę. Ale nie na kościół. Na lepszy cel. Dla nas. O! O, szlak. Dobra, ja nie pamiętam, jak się tym steruje. Szlak! Okej, jeden z głowy. Mamy dosłownie czołg na szyszki. Myśliwy! Dobra, jeśli chciałbym z nim walczyć tylko na strzelanie, to mogłoby być ciężko. O, szlak. Nie! Nie no! Szlak. Okej. No problem jest z celnością u mnie. Co mogę powiedzieć, widzowie? Tak już jest. No pita, jeśli chodzi o to. Ale wy się już pewnie przyzwyczailiście. W końcu to ja. Remis. Byliśmy tak blisko. Biedronka! Czy to jest jedna z tych chińskich pietronek imigrantów? Widzowie. Shima była sroka dla pietronek. Jak widzicie. Ten imigrant zamarzł na kość. Dobra, co ja powiedziałem. Jak widzicie, widzowie, tamten imigrant zamarzł aż do szpiku kości. Nie! Chojanki!
Hej, kolenta, kolenta, dawaj pieniądze. O szlak. Ten to umie walnąć. O! Dobra, soble. To mi przypominają te stalaktyty? Czy stalagnity? Z pierwszej części. One mi wiele razy napsuły krwi. Ale tutaj jest ok. I kolejny zamarznięty migrant. To szanujemy. Dobra, kojarzę, że tutaj też był skrót w speedrunach. Gdzieś tutaj. O! O! Ty, jeśli nie załatali tego błędu, to może uda mi się nawet przeskoczyć. Dobra, kij z tym. Nie chce mi się tego robić. Nie dlatego, że nie umiem, bo w sumie i tak nie umiem. Ale nie chcę tracić waszego czasu. Nie chcę go marnować, o! Przyznam, że ten design jest lepszy dla mnie. Dobra, co jest lepsze? Bumerang czy tubeltówka? Na razie pojedynek był wyrównany. Kierowniku, poratuj z ładoweczką. Dobra, kolejna edycja naszego czołgu szyszkowego.
Dobra, jeden z głowy. Kruszymy lód! Teraz rada dla męskiej części widowni. Jak macie problem z dziewczyną, to właśnie tak się przełamuje pierwsze loty. Używając szyszkowego czołku. Jak widzicie, żaden lód się przede mną nie skryje. O kurde. Kryć się! Dobra, to było blisko. Szlak! No kurde. Jakim cudem chłop z dubeltówką nie jest w stanie mnie pokonać, a jakiś pająk, który strzela trójjatem, to już potrafi. Dobra, pająki mamy z głowy. Ja bym Kao nie radził tak... Ja bym Kao tam nie radził takiego spinania się. On widział, ile było tam tych pająków. I niech sobie wyobraźcie teraz, że na tych pajęczynach są kokony tam. I wyobraź sobie, Kao, teraz taki kurde. I wyobraź sobie, Kao, taki przypadek teraz, że ci kokon otwiera się w uchu. SW. Generalnie telefon służbowy, wiecie widzowie, te sprawy, komornik, długi, te sprawy. Więc wiecie, trzeba sobie radzić. Jak?
Jaki to ma zasięg? Jakie to ma hitboxy? Dobra, udało się. Dobra, z nami nikt nie ma szans. Chcę te monety, dawać mi je. Dobra, to szalone.
Co? Ty już tutaj?
Ty tutaj? Aaaa! Wszędzie cię pełno, ale już niedługo.
Gdzie cię pełno, ale już niedługo.
No trzeba mu przyznać, że ma klimat. I ma kasę. Taka łódź podwodna to trochę kosztuje, nie? Szlak. No kapitan Pompa. Coś tak czułem.
Teraz cię mam! Jesteś w pułapce, już mi się nie wymkniesz! Zatopić jaskinię!
Zatopić. Drań ma rozmach. Ty, serio się zatapia. Panie, ale ja tutaj skrajntuję i zbieram kasę. Zresztą z twoją podopisną na twarzy. Ty, robi się niebezpiecznie. No robi się trochę niebezpiecznie, przyznam. Ale patrzcie, najlepszy kankuszy parkura jest w okolicy. Ty, nie wiesz, że zebrałem wszystko.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i
A, nie zdążyłem się dowiedzieć, co udoskonaliłem. Ale kolejny poziom. Lodowa jaskinia. Z bobrami.
Dobra, o ile O!
Świetnie! Wybrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności. Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
Dobra, teraz zobaczymy. Nie! Było tak blisko! Jak widzicie, nawet w beczce jestem skuteczny. Dobra, zobaczmy ten nowy atak. O! Walimy tyłkiem tak mocno, że aż robi się poświata. O kurde! Dobra, teraz to mnie zaskoczyło. O kurde. Dwóch naraz! Ty, ja się dosłownie sam naciąłem na jego atak. Jak widzicie, jestem snajperem pierwsza klasa. Snajper ze mnie pierwsza klasa, jak widzicie. No tak myślałem. Ja tak szczerze w ogóle nie pamiętałem, że jest taki poziom tutaj. Ja kompletnie zapomniałem, że coś takiego tutaj było.
Ty, dobra, to tonie! Tak, to tonie! O kurde. Szlak! Dobra, trzeba przyspieszyć. Nie! Dobra, teraz bym sam sfailował, na własne życzenie. Potężny skok. No można mówić, że teraz można mówić, że nasz tyłek jest potężny przynajmniej. O! Ślizgawka. O kurde. Szlak. Dobra. Nie zniechęcamy się. Może nie umiem jeść. W ogóle my się ślizgamy na butach. My dosłownie... My zamiast jeździć na łyżwach, jeździmy na butach. To i tak cud, że tak dobrze tym steruje. Nie! Było tak blisko! W ogóle ja nie wiem, czemu ten kangur dalej żyje. I nie nazywajcie mnie psychopatą albo socjopatą, ale to nie jest normalne. On dosłownie z ubrań ma tylko rękawice, buty i spodenki. Ale nic na klatę. On paraduje jak myszka Miki. Wiem, że ma jeszcze futerko. Szlak. Wiem, że jeszcze ma futerko. <clears throat> Jednakże ono nie wygląda na zbyt grube. Ja tak stosuję, ale powinienem dostać co najmniej hipotermii.
Gwiazda Dawida jest nasza. I kolejny etap tego śnieżnego labiryntu. Chyba. Co? No kurde! Mogli czas jakiś checkpoint. Bo tak to idzie trochę jak kariera. W sumie jak moja kariera. Moja kariera idzie jak inwalida. No właśnie nie. O! Bober! Dobra, nawet Bober jest cieplej ubrany niż ja. Dobra, checkpoint. Upragniony. I wyobraźcie sobie, że teraz spadam. I wyobraźcie sobie, że teraz spadam bez checkpointa. Ty, ja jeszcze w czasie upadku użyłem checkpointa. Użyłem bumeranga. O! Coś nowego. No pięknie jest. Nie! No zobaczcie na tą lokację. Czy nie jest pięknie? No jest. No ja uwielbiam lokacje w Kao. One są tak różnorodne.
Aha. No szlak. Dużo ślizgania się. To na pewno minus tego poziomu. Ha! Uniknąłem. Idziemy za pieniądzem. O kurde. Zapomniałem o tym. Teraz się skupić muszę. Nie! Nie! I kolejny poziom. Ale to w kolejnym odcinku. Widzowie, jeśli zimowe poziomy wam się podobały, jak również sam materiał, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału oraz napisaniu komentarza. Ja jestem Alfa, a to był Kangurek Kao. Cześć, na razie, pa!